Bełchatów, dynamicznie rozwijające się miasto położone niemal w samym sercu Polski. To tutaj, na terenie strefy przemysłowej, powstaje nowa inwestycja. szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przedstawiciele firmy D S Smith, wiodącego producenta proekologicznych opakowań z tektury falistej, władze miasta i generalny wykonawca wbili pierwszą łopatę pod budowę fabryki, w której pracę znajdzie ponad dwieście osób, a w firmach współpracujących kolejnych sto. Wszystko będzie gotowe za niecały rok, w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tym samym Bełchatów dołączy do miast takich jak Kielce, Oława, Kutno i Kwidzyn, gdzie już działają fabryki D S Smith. Na tej trzynastohektarowej działce powstanie od podstaw nowa fabryka o powierzchni trzydziestu siedmiu tysięcy metrów kwadratowych. W zakładzie będą produkowane opakowania z tektury falistej, między innymi ekspozycyjne, transportowe, dedykowane sprzedaży e-commerce oraz przemysłowe. Całkowita wartość przedsięwzięcia wynosi dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. D S Smith jest czołowym producentem tektury falistej na świecie, a ponadto zajmuje się recyklingiem i produkcją papieru. Centrala firmy mieści się w Londynie. Jej historia sięga lat czterdziestych dwudziestego wieku. Wtedy rodzina Smith rozpoczęła produkcję pudełek. Dzisiaj D S Smith koncentruje się na tworzeniu innowacyjnych, proekologicznych rozwiązań opakowaniowych. Znana jest także z profesjonalnych usług doradczych dotyczących łańcucha dostaw. W trzydziestu czterech krajach zatrudnia blisko trzydzieści tysięcy osób. W Polsce w czterech fabrykach i sześciu centrach logistycznych pracuje ponad tysiąc trzysta osób. Dodajmy, że co siódme opakowanie tekturowe w Europie i co dziesiąte w Polsce produkowane jest przez D S Smith. Każde z nich powstaje z myślą o zmieniającym się świecie.